It's good to see you back from North Africa in one piece. There's no time to waste as we have a tricky new assignment for you. As part of a continuing mission to legitimize their bloodthirsty conquest, the Nazis have announced a major archaeological excavation on the Greek island of Crete. Unfortunately for the priceless architecture and relics there, the Germans are defacing, not digging. Although the Third Reich only dates back a decade, the Nazis are desperately trying to establish their pedigree as one that stretches all the way back to antiquity. Employing phony archaeologists with forged credentials, the Germans are planting evidence, doctoring reports, and even going so far as to carve swastikas into the walls of these ancient ruins. Normally, this pathetic propaganda effort would not be worth our attention. But the dig is also serving as cover for the installation of a massive artillery battery that, if allowed to become operational, will bring Allied shipping to a halt in the region. We cannot allow that to happen, especially at this crucial stage of the war. These guns are heavily fortified within the excavated sublevels of the coastal wall. Obviously, because of the historic location, airstrikes are currently out of the question. That's why we're sending you in. Since it worked well in Casablanca, you'll be undercover again as a foreign correspondent armed with a camera. Your mission is to infiltrate the dig and prevent further molestation of the site. Then locate the big guns and carefully take them out of commission. You'll travel to Crete aboard a stolen Italian trawler. Be at the dock by oh eight hundred hours tomorrow morning. Bon voyage.
Cześć, z tej strony Typowy Gracz po trzydziestce, oto kolejny odcinek z cyklu Przypomnijmy sobie o Medal of Honor Underground wersji na PlayStation jeden. A więc znajdujemy się na Krecie, w Grecji i naszym głównym zadaniem będzie dostanie się do em, pałacu w Knossos, legendarnego pałacu króla Minosa. No ale dobrze, temu nic widać nie mogę zrobić, natomiast zobaczmy sobie szybko nasze cele. Mamy ich pięć i po prostu większość z nich musimy znaleźć. No cóż, tutaj raczej pewnie nie przejdę.
Tego zostawimy w spokoju, tylko pytanie, czy ja czegoś tutaj sfotografować nie muszę. To jest widocznie jakiś nadzorca portu, natomiast w briefingu przed misją było napisane, że przekupiony lub też zaznajomiony z nami... O, już mam coś. Mamy jakąś przepustkę foto, nie wiem co, absolutnie nie wiem co to znaczy, ale zostawmy to. Natomiast jakiś rybak, tudzież właściciel kutra właśnie przetransportował nas na tą dosyć solidnie pilnowaną wyspę. O, ktoś już do mnie strzela, czy co? Może nie powinienem tutaj być w ogóle?
Move and I'll shoot.
No za bardzo nie wiem, powiem wam o co chodzi, jak oni mnie przez ścianę już zauważyli, no ale dobra. A, słuchajcie, ja chyba wiem, o co tutaj chodzi. To jest to, co opisywali przed misją. Kurczę, mam tylko jeden nabój, no za bardzo nie poszaleję. Może w tej skrzynce coś będzie? Aha, no już tak i tak nic nie zrobię. Wydaje mi się, że to są ci korsarze, o których mówili, o których była mowa właśnie w briefingu przed misją. Zobaczmy, czy to się da rozwalić. No kurczę, nie wiem, który przycisk był za to odpowiedzialny, za tą walkę wręcz. No i jeszcze tutaj w zasadzie nic nie było. No więc mnóstwo amunicji zmarnowanej, no ale dobra. Um, ci korsarze, którzy tutaj właśnie są w tym innym umundurowaniu takim ciemnym, oni prowadzą walkę, tak jak widzicie, z okupantem, no ale także i z nami, więc no cóż, będziemy musieli się także ich wystrzegać. No i zobaczcie, sami się eliminują. No wystarczył jeden strzał. Słuchajcie, no nie mogę szaleć za bardzo z amunicją, bo mamy raptem sześć naboi w magazynku. Tutaj także im pozwolę się powystrzelać. Wydaje mi się, ale to jest tylko i wyłącznie moje jakieś złudzenie, że ten pasek życia w Medal of Honor Underground tak raptownie nie spada, kiedy do nas przeciwnicy oddają strzały, aniżeli w Medal of Honor z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. No cóż, tego chyba możemy przejść obok niego. O rany, ale tutaj znowu ci, e, można powiedzieć, w, w sumie nawet nie rebelianci, tylko e, po prostu powiedzmy, że ala powstańcy. A teraz rozumiem, dobra, muszę uciekać. Jak nie mam amunicji w danej broni, to wtedy jest atak wręcz e, daną bronią, zobaczcie.
No ale natychmiast jak tylko podniosę jakąkolwiek amunicję, no to już wtedy mogę normalnie oddawać strzały. No a ten co tak się... Słuchajcie, nie chce się położyć. Dopiero teraz zaskoczyło. No cóż, jeszcze tutaj nie weszliśmy. Zobaczmy, czy jest coś ciekawego do zabrania. Na tych biurkach nie znajduje się nic cennego, ale tutaj jest, zobaczcie. Zdecydowanie wyróżniała się ta książka. Okej, ten także padł. Wzięliśmy sobie amunicję. Tutaj mamy apteczkę. No i raczej nic więcej. I jakoś wyjść nie mogę. No ale pytanie, czemu oni do nas akurat strzelają? Czyżbym miał ubrany mundur niemiecki? No w sumie byłoby to logiczne, żeby się przemieszczać tutaj między właśnie tymi żołnierzami. Trzeba by było to mieć. Tam chyba coś przeszło, tak mi się wydaje, ale przejdźmy sobie tędy. No ale nie wiedzieć, czemu do nas także strzela. No dobra, jest to trochę dosyć nieodgadniona zagadka, no ale jakiż to ma klimat, słuchajcie, ta wyspa, te budyneczki, tutaj te e, gęste e, zabudowania, no takie typowe, można powiedzieć, dla Krety, dla Grecji. Bardzo mi się to podoba, jeszcze to w wersji takiej prostej, absolutnie takiej, e, można powiedzieć, starej grafiki, żeby tutaj brzydko nie mówić, ale to po prostu ma naprawdę swój klimat potężny i chętnie was zapraszam właśnie do przeżywania tego samego, co ja, chociażby instalując sobie właśnie taki Medal of Honor na swoich pecetach, laptopach, em, poprzez właśnie emulator. A jaki emulator, to już sobie oczywiście sami musicie dobrać, sami sobie sprawdzić, który będzie najbardziej optymalny dla waszego oprogramowania. No ale cóż, kontynuujmy dalej naszą misję. Przejdźmy sobie pod tym. Raczej nic ciekawego się nie dowiedziałem, oprócz tego, że dwa zadania mamy zaliczone. Ależ pięknie. No i tutaj coś na ścianie wisi, tak jest.
Przepraszam, tu jeszcze trzy zadania są do zrobienia. Chyba jedno wpadło nam dodatkowo. Nie wiem, czy to akurat będzie dostępne właśnie w wersji em, na wersji e, zemulowanej, może tak, no ale raczej obraz z płyty jest tutaj e, z oryginalnego e, Medal of Honor Underground, więc e, wydaje mi się, że będzie jakiś, jakaś specjalna misja, misja bonusowa, rozdział bonusowy, który będzie składał się bodajże z dwóch albo trzech misji. To widziałem gdzieś na e, wiki, kurczę, nie pamiętam teraz, jak się ta strona nazywała, mniejsza z tym, no ale na wersji Game Boy Adventure tego nie ma, natomiast w wersji na PlayStation jeden jak najbardziej jest, więc pytanie, czy mi się uda do tego momentu dojść i może gdzieś znaleźć tą misję. Tutaj już byłem, tak mi się wydaje, tak. Nie, nie byłem, słuchajcie. Przynajmniej apteczkę znalazłem oraz jakieś, jakąś podstawową amunicję. Teraz pytanie, zanim tam pójdę, jeszcze sobie przejdę w to miejsce. I tutaj mamy żołnierza, raz, dwa. Aha, ciężarówkę znalazłem, to jest zapewne, to jest mój transport, ale niestety nie będę tutaj mógł za blisko podejść, bo to oznacza jedno, niepowodzenie misji. Tak mi się wydaje, że tak samo jak w Medal of Honor Frontline to jest rozwiązane. No ale dobra, tutaj mamy tą mapę na tym biurku także, o właśnie, e, przepustka archeologiczna, nie wiem jak to nazwać, no ale okej. No i mamy mapę sfotografowaną, zatem możemy z powrotem podejść do ciężarówki. Jeszcze tylko tak zobaczę, czy tutaj na pewno nic nie ma. Okej. Jeszcze jakieś naboje do pistoletu. No i cóż, słuchajcie, kogoś słyszę. Nie wiem skąd ten dźwięk, skąd ta postać może biec w moją stronę, no ale... A, teraz mi zaliczyło.
Okej, no tak, powiem wam, że to wygląda świetnie. Rzeczywiście te barwy tej cegły i te czerwone kolumny, które przed chwilą widzieliśmy, no jakbym był dosłownie na Krecie w pałacu Knossos, więc no powiem wam, że twórcy bardzo, ale to bardzo się przyłożyli do tego tytułu. Okej, mamy pierwszego archeologa, teraz będę musiał go zlikwidować. A, nice to meet you too, oczywiście. Okej, tego się pozbyliśmy. No ale coś czuję, że będzie ich zdecydowanie więcej. Ja na razie sobie wyciągnę aparacik i jakoś będę próbował tutaj między nimi przemknąć. Chcesz moje papiery? Proszę bardzo. No ale tak powiem wam, że mogą się na mnie patrzeć jak na kosmitę, który, co tutaj tak naprawdę ten człowiek robi. Co to jest, słuchajcie? No szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, ale jak po tym chodzę, to nic się nie robi. Nie, nawet nie wyświetla się żaden napis, chociażby tak jak teraz, żeby przejść do następnego pomieszczenia. Kolejny archeolog przed nami. Ja się tylko tak rozejrzę, żeby mnie nikt nie widział. On także załatwiony.
Nice to meet you.
No i dobranoc. Pierwszy relikt zabrany. No cóż, w briefingu przed misją było napisane, że musimy zabrać to, ponieważ Niemcy próbują na siłę wpłynąć tutaj na to, aby propaganda sugerowała, że ich rasa panów oczywiście podchodzi o, pochodzi od słynnego e, króla Minos, Minosa, od starożytnej Grecji, już od zarania dziejów w zasadzie ta nacja e, już istniała, co jest oczywiście absolutną nieprawdą. No ale cóż, słuchajcie, to jakaś rakieta jest, ale przypomina mi jakiegoś drona na dzisiejsze czasy. No okej.
Your papers are sufficient.
Tutaj są kolejne drzwi, więc możemy sobie przez nie przejść. Zejdę sobie na dół. Okej, mamy jakiegoś żołnierza i właśnie archeologa. Okej, obaj leżą.
Okej, mamy raport propagandy, ale chyba alarm włączyli, więc zaraz się tutaj zlecą wszyscy. A więc właśnie. No nie wiem, intrygują mnie trochę te skrzynie, no ale co ja mam z nimi zrobić? Jeszcze tutaj się rozejrzę, czy czegoś nie ma, czy czegoś tutaj nie zostawiłem. Ej, słuchajcie, a ta skrzynka, można ją zestrzelić? A, w ten sposób można było załatwić tego żołnierza, okej. Okay. <laughs> No cóż, fajnie to wymyślone. To kolejny raz pokazuje nam to, że Medal of Honor Underground jest zdecydowanie bardziej rozbudowany aniżeli jego pierwowzór, no ale zazwyczaj tak było w grach.
Make us look good.
No chyba że mówimy o dzisiejszych czasach i dzisiejszych Assassin's Creedach chociażby, które jak dla mnie to się cofają troszeczkę w rozwoju, no ale to jest tylko i wyłącznie moje subiektywne zdanie, możecie się z nim absolutnie nie zgadzać, ba możecie mnie nawet za to skrytykować, macie do tego absolutne prawo. Natomiast z perspektywy lat po prostu takie mam odczucia.
I assume someone approved.
O, zobaczcie, to jest ten słynny fresk z pałacu Minosa na Krecie. To jest najprawdopodobniej Tauromachia, tak to się chyba nazywało. Z, nazwa oczywiście wskazuje na byka, Tauro, Tauron. No to <laughs> możecie sobie <laughs> skojarzyć oczywiście z firmą energetyczną, natomiast chodzi tutaj oczywiście o byka. Chyba ktoś do mnie biegnie. Teraz pytanie, z której strony? Okej, dru- drugi relikt mamy. Słuchajcie, teraz mi się przypomniało, jeden z użytkowników pisał do mnie o tym w komentarzach, że można te alarmy zestrzelić. Tak jest, dziękuję bardzo za tą wskazówkę. Nie muszę już biec i go wyłączać, tylko mogę podczas walki właśnie go mm, unieszkodliwić. Ale słuchajcie, bardzo mi się podoba ten obraz na tle tej ściany. Oczywiście obraz już w samym pałacu Knossos się nie znajduje, on znajduje się w muzeum. Kurczę, teraz wam dokładnie nie powiem jakim, ale można sobie oczywiście to znaleźć w internetach. Zresztą w... Mm, Okej, wszyscy archeolodzy zostali wyeliminowani. Oczywiście można e, zwiedzić takie muzeum. Myślę, że ono najprawdopodobniej w Atenach, a może w Heraklionie. Już teraz pewien nie jestem, gdzie znajdują się właśnie te wszystkie dzieła sztuki e, starożytnej Grecji.
Your papers, please. Your papers are sufficient. Your papers, please.
No i po co ja tu wszedłem? Jak tutaj nic nie ma, a on się na mnie też krzywo patrzy trochę. Okej, mamy y, te relikty wszystkie zabrać. Tu chyba żadnego z nich nie ma. To dlaczego tutaj były te drzwi y, zamknięte, ta taka brama?
For your visit. Your papers, please.
Oj. No kurczę, strzelają do mnie, słuchajcie, ja się skupiam nad tym jednym. No i pięknie, to mi się podoba. Tutaj były jakieś naboje, ale dalej ich podnieść nie mogę. Na szczęście jest apteczka. No cóż, może by wypadało sobie zapisać grę, ale to jeszcze chwilę nie psujmy sobie tej e, rozgrywki. Wydaje mi się, że już bieganie z aparatem raczej nie będzie miało żadnego sensu, no ale zobaczymy.
I assume someone approves this.
Proof of identification? Be my guest.
No on powiedział be my guest, więc chyba raczej tędy sobie chodzić po prostu mogę. No ale raczej nie. Kurrany, ale mnie łupią. Niedobrze. No w ostatniej chwili oddał jeszcze kolejny strzał, który naprawdę mógł się dla mnie jeszcze gorzej skończyć. Wyłączmy to um, hałasujące coś. No i cóż. Gdzie ja tutaj wszedłem? Okej, tutaj będziemy zakańczać misję. O Jezu! Ale żeś mnie chłopie wystraszył. No tak, nie wszystkie mamy zadania skończone. Jeszcze tutaj sobie przejdę.
Nice to meet you.
Okej, jakąś butelczynę znalazłem. E, amunicję do pistoletu. No i co? I tutaj więcej nic nie ma. Mamy zniszczyć wszystkie zapasy przeciwnika. Teraz pytanie, co to są za zapasy? A może, słuchajcie, to są te skrzynie? Sprawdźmy. O rany, za blisko stałem, ale to jest to. No wystarczy, że je zniszczymy i kolejne zadanie będzie zaliczone. No ale żaden napis mi się nie pojawia, więc wydaje mi się, że... Słuchajcie, teraz mi się przypominają tamte skrzynie na samym początku, więc przejdźmy tam. Ale nie podoba mi się mój poziom zdrowia, więc mam nadzieję, że nie będziemy mieli żadnych niespodzianek na swojej drodze. Teraz tak, czy tutaj coś było? Nie, tutaj nic nie ma, więc przechodzimy dalej. Raz, dwa sobie z tym poradzimy. Oj, jedna butelczyna się zachowała, na szczęście. Zapomniałem, że niektórzy rzeczywiście przeciwnicy zostali, ponieważ ich nie zlikwidowałem, przeszedłem obok nich bez problemu. Zobaczcie, tutaj mamy kolejne skrzynie. Okej. No więc właśnie, te wcześniejsze moje zastanawiania się, ojejku, jak dobrze, że ta apteczka jeszcze tutaj była. Te wcześniejsze moje przemyślenia na temat, co to za skrzynie, to jest właśnie to jedno z zadań, które powinienem wykonać. No ale cóż, czuję się, jakbym przechodził grę w roku dwutysięcznym, nie wiedząc absolutnie o niej nic i wchłaniać tylko mogę tą historię. Zresztą wydaje mi się, że osoby, które w tamtym czasie grały pierwszy raz tą grę, tak samo miały właśnie to, takie same odczucia jak ja teraz. Dobranoc. Jeszcze tylko zobaczę, czy jakiejś amunicji on tutaj nie zostawił. No S M G. No ale słuchajcie, to nie wszystkie te skrzynie, które miałem zniszczyć. Jeszcze przez ten korytarz sobie przejdę. O, ale pięknie. Okej, i zadanie zaliczone. Tutaj mamy. Ale kurczę, ten drugi skąd się wziął?
O rany. No dobra, udało się. Wyłączę tylko to piszczące coś i wracamy z powrotem do naszej ciężarówki. Jeszcze tylko się tutaj obrócę, czy czegoś nie zostawiłem, może jakaś apteczka, gdybym nagle miałbym spotkać się z przeciwnikiem. No ale raczej nie, więc biegniemy prosto do, do tego przejścia, przepraszam, do ciężarówki. Cały czas miałem gdzieś tam w głowie z tyłu zakończenie poprzedniej misji. Kurczę, którędy to było? Tędy raczej. Tak jest, mamy fresk, więc teraz w lewo, po schodach w dół. No i z tego co wiemy, będziemy musieli przejść do labiryntu Minotaura. Tak mi się wydaje. No ale to już sobie odkryjemy w kolejnym odcinku. Więc tak jak powiedziałem, ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał i widzimy się za dwa dni. Trzymajcie się, cześć!